Dzień dobry, wuju. Coś się stało? Jesteś chory?
Jesteś. Więc jednak postanowiłeś wrócić, co?
No, a czemu miałem nie wracać?
Słuchaj, chciałem ci powiedzieć, że ty jesteś całkowicie nieodpowiedzialnym człowiekiem, rozumiesz? Nie dorosłeś ani do małżeństwa, ani w ogóle do niczego.
Przepraszam cię, ale jestem zbyt zmęczony, żeby prowadzić takie rozmowy. Dzwonił do mnie ktoś?
Nie, nikt nie dzwonił. Słuchaj, czy ty wiesz o tym, że wczoraj po raz enty zaprzepaściłeś szansę ułożenia sobie życia z Moniką? Ty jesteś lekkoduchem, rozumiesz? Który nie traktuje poważnie ani swoich czynów, ani swoich słów, ani w ogóle niczego.
A ty od początku postanowiłeś mnie osądzić, nawet nie dając szans na obronę, tak?
A miałeś chyba ze 100 szans. I co, ile razy ja z tobą rozmawiałem? No ile i wszystko to jak grochem o ścianę.
Adam, co się stało?
Nie wiem, ciociu. Spytaj o to wuja.
Ach, więc próbowałem po prostu naszemu Adasiowi wytłumaczyć kilka rzeczy, ale jak zwykle bez szans.
A, nie wolno ci się tak denerwować. Nie widzisz, że wuj się źle czuje? Wszystkich nas chcesz wykończyć?
Ja? Co się z wami dzieje? Od samego początku napadacie na mnie, jakbym, nie wiem, co najmniej kogoś zamordował. Co się stało?
Jeszcze się pytasz? Masz czelność udawać zdziwionego?
Ja niczego nie udaję.
Całą noc przez ciebie nie spałam. I pomyśleć, że ja głupia dałam się nabrać na twoje wczorajsze mysiu-pysiu. Myślałam, że naprawdę wszystko się zmieni, że wreszcie zrozumiałeś.
Może zanim mnie skażecie i rozstrzelacie, najpierw postaracie się mnie wysłuchać.
Twojej kolejnej bajeczki. Wiesz co? Nie mam ochoty. Bajeczki opowiada się dzieciom wieczorem, a teraz jest rano. A ciebie wieczorem ze mną nie było zresztą jak zwykle, więc daruj sobie.
Bardzo chętnie, tym bardziej, że nie mam czasu na rozmowę. Przepraszam. Ponownie Adam Rozdrażewski. Magda jeszcze nie wróciła. A Ewa już jest? Też nie? Dziękuję.
On znowu do niej dzwoni, słyszeliście? Znowu Ewunia, tak? Odpowiadaj natychmiast!
Muszę się iść przebrać, zaraz będę musiał wyjść. Przepraszam.
Zabiję tę sukę! Słyszysz, zabiję!
Jesteś wreszcie. O, pan Michał, dzień dobry.
Dzień dobry.
A to jest?
Nie, nie ma.
Jak to nie ma?
No nie. Ewa, co się tu dzieje? Może ktoś mi błyskawie objaśni.
Ja już nie wiem, co robić. No gdzie oni mogą być?
Spokojnie, no przecież jeżeli jest z Adamem, to nie zginęli.
<laughs> To z Adamem. Adam tu był.
Kiedy?
No niedawno obudził mnie, pytał, czy Magda już wróciła.
Adam był tu sam?
Sam.
No przecież miał ją przywieźć.
Ale coś mówił, że mu uciekła. A przed chwilą znowu dzwonił i pytał.
No co to za brednie? Przecież oni nam powiedzieli, że on ją odebrał w Gdyni.
On w ogóle zachowywał się jakoś dziwnie, powiem ci. Bardzo dziwnie. Bąkał coś o jakimś motelu, że byli tam razem. Ja nic nie rozumiałam. Myślałam, że chociaż ty coś wiesz.
Motelu? W jakim motelu? No przecież on miał ją tutaj przywieźć. Sobie w ogóle nie zdaję sprawy, co ja przeżywam.
W każdym razie wygląda na to, że on nie ma pojęcia, gdzie ona jest.
Tego już za wiele dla mnie.
Halo?
Dzień dobry, tu Ewa Werner. Czy ja mogłam rozmawiać z Adamem Rozdrażewskim? Ale to chyba pomyłka.
Nie, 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 dobrze się pani dodzwoniła. Mówi Jackowski z motelu Bałtyk, recepcjonista. Pan Rozdrażewski nocował u nas. <laughs> Tak, właśnie. A przy wyjeździe tak się śpieszył, że zostawił swoją komórkę. A pani, przepraszam, żona?
Nie, nie żona.
Niech pani przekaże panu Rozdrażewskiemu, że jego telefon jest u mnie. Jak w banku.
Dobrze, przekażę. On zostawił komórkę w tym motelu.
Dzwoń do agencji.
Dzień dobry, tu Ewa Werner przy telefonie. Czy pan Adam Rozdrażewski jest w agencji? A nie orientuje się pani, kiedy wróci? Dziękuję.
Może jest w domu.
Halo, Monika Rozdrażewska?
Dzień dobry, tu Ewa Werner. Czy ja mogłam rozmawiać z Adamem?
Nie, proszę pani, nie mogłaby pani. Proszę to sobie zapamiętać raz na zawsze. Nie chcę, żeby pani tu dzwoniła. Ani pani, ani pani dzieci, ani nikt, kto choćby raz stał koło pani. Rozumie to pani?
Ale pani nic nie rozumie. Ja tylko chciałam się dowiedzieć, czy Adam jest w domu.
Nie, ja wszystko świetnie rozumiem. A Adam jest w domu, ale dla pani go nie ma i nigdy nie będzie.
Co się stało?
Nic. Michał, ja potrzebuję samochód. Mógłbyś...
Oczywiście, nie ma sprawy.
Dowiedziałaś się czegoś o Magdzie?
Właśnie próbuję. Chodź, odwiozę cię do galerii.
No nie przejmuj się, wezmę taksówkę.
Ale...
Do widzenia.
Co się tu dzieje? Co się tu dzieje?
Pięknie, bardzo pięknie. Ale od razu powinienem się tego domyśleć. Od razu.
Czego?
Twoich powiązań z mafią. Przestań mi tu teraz odstawiać scenę pod tytułem Ja nic nie rozumiem. Za długo jestem policjantem, nie popełniam dwa razy tego samego błędu. Pożałujesz tego, co zrobiłaś. Od kiedy masz kontakty z rosyjską mafią? Tylko nie kręć.
Ale ja nie mam żadnych kontaktów z mafią.
Nie, twój koleżka, z którym cię zatrzymaliśmy?
To zwykły kolega.
Aha, a ty zwyczajnie kradniesz samochody, chociaż jesteś przecież bardzo grzeczną dziewczynką.
Boże, co się stało z Ewą? Nie. Proszę, nie spodziewałam się wizyty. Oj, tak. Rzadko tu przychodzę.
Tak rzadko, że prawie nigdy.
No nie. Kiedyś byłam.
No tak, rzeczywiście. Przyszła pani zapytać się, czy wiem coś o lekarstwach na... Jaka to była choroba?
Malaria.
No tak. A skąd pani przyszło do głowy zachorować na malarię w naszym klimacie?
Wie pani, dowiedziałam się, że malarię roznoszą komary. A wtedy było takie lato. Tyle tego latało. Miałam dreszcze i...
No tak, oczywiście. A co dzisiaj panią do mnie sprowadza? Jakaś nowa choroba?
Nie. Tylko w domu dzieją się takie dziwne rzeczy. Ja nic nie wiem. Mnie nikt nic nie mówi, a oni wszyscy powariowali.
To znaczy?
No, Ewy nie ma całą noc. Rano przychodzi Rozdrażewski i pyta o Magdę, którą miał przywieźć z komisariatu na Wybrzeżu. Potem wpada Ewa, pyta, czy Magda już jest, a przecież rzekomo po nią pojechała. I wybiega bez słowa z domu. Ja nie wiem, co się tu wyrabia.
To Magda jeszcze nie wróciła?
Nie. Myślałam, że dowiem się czegoś od pani.
Ucieczka, kradzież, zniszczenie cudzego mienia, powiązania z mafią. Nie wywiniesz się z tego, moja mała. Ja osobiście tego dopilnuję. Na tym komisariacie dzieją się różne rzeczy. Ale do tej pory policjant i jego mienie to była święta rzecz dla bandytów. I tak ma być. I ty dostaniesz nauczkę.
Chcę się skontaktować z adwokatem.
Naoglądałaś się filmu, co?
Tak się składa, że ten adwokat to mój ojciec.
Bardzo mi przykro, ale widzę, że pani wie znacznie więcej ode mnie. Dlaczego Magda pojechała do Gdyni? Dlaczego znalazła się w komisariacie? Czy to znowu narkotyki?
Nie wiem. Mówię pani, że mi nic nie powiedzieli.
No tak się niepokoję, do tego w kartach wychodzi nie najlepiej.
Właśnie. Karty. Niech pani stawia.
No przecież pani zawsze mówiła, że to bzdura i nabieranie gości.
Mówiłam, owszem. Ale wie pani, jak to mówią, tylko krowa nie zmienia poglądów.
Kancelaria mecenasa Wernera, słucham. Tak, Madziu, już łączę z tatą.
Wyjeżdżam.
Tak, panie mecenasie, a co z Magdą?
Znalazła się, jest w Gdyni na komisariacie.
No ale stało się coś?
Zatrzymali ją. Pojadę, to się wszystkiego dowiem. Aha, gdyby ktoś pytał o mnie, to mnie dzisiaj nie będzie.
Oczywiście. Chodźmy, Kiciu. Do widzenia. Do widzenia.
Nie ma się co dziwić, że Ewa jest poddenerwowana. Nie sądzi pani, że to dużo jak na jedną osobę. Ona jest bardzo wrażliwa i delikatna.
Ja też się jej nie dziwię. Ale mnie samą los pokarał. Ale ona nie chce o tym słyszeć. Wie pani, my nigdy nie rozmawiałyśmy tak poważnie. Ona unika takich rozmów.
Może ma powody, żeby tak postępować?
Ja wiem, różnie to z nami było, ale staram się to zmienić. Naprawdę.
To dobrze. Niech pani się stara często z nią rozmawiać. Trzeba próbować. Na pewno się pani na niej nie zawiedzie. Ojej.
Co się stało? Coś z Magdą?
Z Magdą? Nie wiem, ale Adam.
Rozdrażewski? Co z nim?
Źle.
Były do mnie jakieś telefony?
Nie. A co, spodziewałeś się jakichś?
Być może.
Powiesz mi, kiedy wrócisz, czy mam nie pytać?
Daj spokój. Tylko nie mów, że się za mną stęskniłaś.
Dzień dobry.
A ty co tutaj robisz?
Ja mam bardzo ważną sprawę do Adama. Chciałam się do niego dodzwonić, ale...
Znowu zaczynasz się kręcić koło Adama. Myślałam, że sobie odpuściłaś, ale takie jak ty najwyraźniej nigdy nie odpuszczają.
Ja nie kręcę się koło Adama. To jest jakieś nieporozumienie.
Nieporozumienie? <laughs> To po co tu przyszłaś? Zbierasz na suchy chleb dla tego swojego konia?
Ja mam bardzo ważną sprawę, o której nie zamierzam z panią rozmawiać, więc mogę tylko zapewnić, że to nie dotyczy ani pani, ani męża.
No nie, no bezczelna. No przyłazi tu i nawet nie chce powiedzieć, o co jej chodzi.
Chciałam dowiedzieć się, co się stało z moją córką, ponieważ Adam po nią pojechał.
No i co z tego? No pojechał, ale przyjechał bez niej.
No właśnie.
Wiesz co? Podstawiasz swoją córkę facetowi, żeby ciągnęła od niego pieniądze?
Co?
No chyba nie zaprzeczy, że twoja córunia wzięła od Adama pieniądze, oddaj mi lepiej 5 setek.
Proszę się nie martwić, ja nie mam tej sumy w tej chwili przy sobie, ale na pewno pani zwrócę.
To się jeszcze okaże.
Dosyć tego. Kiedyś zachowała się pani w stosunku do mnie równie niegrzecznie. Proszę mi nie przerywać. Ja pani powiedziałam, że ja rozumiem pani postępowanie, ponieważ wydawało mi się, że czuła się pani zagrożona. A w tej chwili Adam jest pani mężem, więc ja naprawdę niczego od niego nie chcę, tylko kilku informacji. Więc bardzo proszę mówić do mnie grzeczniej. Ja nie jestem małą dziewczynką, na którą można tak bezkarnie nakrzyczeć. I bardzo proszę zmienić ton!
A jak nie zmienię tonu?
Proszę się w ogóle się do mnie nie odzywać.
Nie będziesz mi dyktować warunków w moim własnym domu i nie chcę cię tu więcej widzieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja do mecenasa Wernera.
Przykro mi, ale mecenasa nie ma.
Mówił może, kiedy wróci?
No dzisiaj to na pewno nie. Pojechał po córkę.
Gdzie?
No do Gdyni, na komisariat.
Wie pani, ja już nie wiem. Ja już naprawdę nie wiem. Czasami tak bardzo staram się pomóc pewnym ludziom. No i nawet wydaje mi się, że im pomagam. A potem okazuje się, że jest zupełnie odwrotnie. Ostatnio nawet postanowiłem uporządkować swoje życie. I czym bardziej się staram, tym gorzej to wszystko wychodzi. Niech mi pani powie, czy tak musi być.
Wie pan, <clears throat> mnie się wydaje, że te wszystkie pana kłopoty wynikają z tego, że pan jest, no, niedojrzały, jeszcze niedojrzały.
Ale przecież pani powiedziałem, że się staram.
Tak, ale pan nie stara się jak należy. Pan stara się, no, nieprawidłowo, ma pan złe podejście.
Tylko jak jest dobre.
Wie pan, według Junga, zna pan Junga, bo ja się trochę tym interesuję, to był wielki człowiek.
Tak, no i co według tego Junga?
No więc Jung twierdzi, że człowiek powinien dotrzeć do siebie prawdziwego, do swojej jaźni, rozumie pan? Wtedy człowiek rozumie innych i samego siebie, jest dojrzały. Pan musi dotrzeć do swojej jaźni.
Co pani opowiada, do jakiej jaźni?
Niech pan posłucha. Trzeba rysować mandale.
Mandale?
Tak, mandale, różne formy kołowe. Widzi pan? Jaźń jest okręgiem i w ten sposób można do niej dotrzeć. Kiedy nie ma pana mecenasa, to ja sporo rysuję. Rysuję i rysuję. Potem trzeba to oczywiście analizować, to bardzo ważne. Mógłby pan przynosić mi swoje mandale, analizowalibyśmy je razem. Ja mówiłabym o pana mandali, pan o mojej. Co pan na to?
Tak, bardzo chętnie, mandale.
To wspaniale, bo wie pan, ja do tej pory to nie miałam o tym z kim porozmawiać. No to kiedy? Kiedy się spotkamy?
Może w przyszłym tygodniu. Do widzenia pani.
Pa!
Jak jeździsz, debilu? Kto ci dał prawo jazdy, no?
Nareszcie cię znalazłam.
Ewa?
Gdzie jest Magda?
Na komisariacie w Gdyni.
W Gdyni? Przecież podobno zabrałeś stamtąd, tak mi powiedzieli.
No, zgadza się.
O Boże. Słuchaj, wyjaśnij mi to wszystko, bo ja nie ręczę za siebie.
To uspokój się. Zabrałem ją z komisariatu w Gdyni i miałem wieźć prosto do domu. Wiesz, Magda w ogóle nie chciała. Ale jakoś udało mi się ją nakłonić. Najwyraźniej niezupełnie. Byłem strasznie zmęczony i postanowiliśmy zatrzymać się w motelu na kawę. No i trochę odpocząć.
Odpocząć?
Posłuchaj, to było moje kolejne 500 kilometrów tej samej nocy. Chciałem się przespać 2-3 godziny i potem pojechać dalej. Od tego są w końcu motele, tak?
Powiedzmy, no i co?
No i kiedy brałem prysznic, ona dała dyla i tyle ją widziałem.
To wróciła do Gdyni na komisariat?
Najwyraźniej.
O Jezu.
Posłuchaj, Ewa, z tego, co mi się wydaje, to pożyczyła sobie samochód.
Od kogo? Przecież ona nie ma prawa jazdy.
No, właśnie o to chodzi.
O Boże.
Uspokój się, twój mąż wszystko załatwi.
Tak, oczywiście, mój mąż. Słuchaj, to wszystko przez ciebie. Gdybyś nie pożyczył jej tych pieniędzy, to tak łatwo by nie wyjechała. Boże, ty jesteś kompletnie nieodpowiedzialny.
Słuchaj, mam tego dosyć. Pomogłem jej, bo mnie o to prosiła. Skoro nie zwróciła się z tą prośbą do ciebie, najwyraźniej miała jakieś poważne powody. Dałem jej trochę pieniędzy, to fakt, ale kiedy tylko twój syn zadzwonił do mnie z wiadomością, że jest zatrzymana, natychmiast tam pojechałem. I to według ciebie jest nieodpowiedzialne? Bo ja myślę, że zachowałem się okej.
To widocznie inaczej rozumiemy to słowo. Ja ci mówię po raz ostatni. Ty się odczep od mojego życia i zostaw moje dzieci w spokoju. Halo? Dobrze, że dzwonisz, Michał. Słuchaj, ja muszę jechać na wybrzeże. Ona wciąż tam jest. A jak sobie to wyobrażasz? No dobrze, to ja przyjadę do galerii, jak chcesz. No. To chyba dostałam od ciebie.
Tak.
Ja już tego nie potrzebuję, dziękuję bardzo.
Ale prezentów się nie oddaje.